Cześć moi drodzy, z tej strony trener do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam naprawdę szokujące, mega skuteczne, trudne ćwiczenie na mięśnie czworogłowe uda i będą to tak zwane syzyfki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, ćwiczenie, które zaraz zaprezentuję, czyli tak zwane syzyfki, z angielskiego sissy squat, to ruch dla osób co najmniej średnio zaawansowanych, najlepiej zaawansowanych, na pewno nie dla początkujących. Dlaczego? Ponieważ jest to po prostu trudne ćwiczenie. Wymaga i koordynacji, równowagi, odpowiedniego czucia mięśni, no i przede wszystkim kontrolowania tułowia, czyli napiętego brzucha i prostych pleców, a także ustawienia stawu biodrowego. Oczywiście, jeżeli będziecie ćwiczyć pod kontrolą, czy też fizjo, czy trenera, to możecie spróbować, ale jeżeli debiutujecie na siłowni, czy też w domu z treningiem siłowym, to raczej te sissy squat, to ćwiczenie syzyfki nie jest dla Was najlepszym wyborem, bynajmniej na początku, ponieważ jest mocno izolowanym ruchem, który oczywiście wzmocni bardzo dobrze, efektywnie i skutecznie mięśnie czworogłowe uda, które przede wszystkim odpowiadają za wyprost stawów kolanowych, po prostu wyprosty Waszych kolan. Dlaczego jednak em, syzyfki mogą być wyjątkowym ćwiczeniem? Przede wszystkim dlatego, że mięsień czworogłowy uda e, odpowiada za wyprosty kolan, co już wcześniej powiedziałem, ale również jest taki mięsień jak prosty uda, który przyczepia się tu przy biodrach i również odpowiada za co? Za zgięcie w biodrze, tak? A syzyfki poprzez to, że my tylko będziemy tu wykonywać wyprost z kolan, tak jak na maszynie powiedzmy leg extension, to zadbają o prawidłowy rozwój mięśnia prostego uda, który przy zablokowanych biodrach, który przy wyprostowanych biodrach, co podkreślam, będzie pracował mocniej. Kiedy jednocześnie zginają się biodra i prostują kolana, to ten prosty uda nie pracuje tak, jak byśmy chcieli. Także jest to na pewno wyjątkowy atut tego ćwiczenia. Niektórzy kombinują na maszynie do wyprostów podudzi właśnie w taki sposób, aby jeszcze bardziej się odchylić do tyłu, żeby te biodra były bardziej wyprostowane, bo wtedy jest zwiększona aktywność mięśnia prostego uda, przechodzącego przez kolano i właśnie biodra.
Ale do rzeczy, czas przedstawić to ćwiczenie, oczywiście po odpowiedniej rozgrzewce, bo nie polecam wykonywać syzyfków na początku treningu ani bez rozgrzewki. My musimy mieć konkretnie dogrzane kolana. Oczywiście nie tylko w taki sposób, ale powiedzmy, że ja do tego materiału sobie tutaj troszkę kolana swoje pouginam. O, na początku pokażę Wam wersję z taką stabilizacją, z, taką pod, z takim podparciem, bo warto właśnie trzymać się czegoś stabilnego, ewentualnie podpierać się, podpierać się o ławkę lub po prostu, nie wiem, o ścianę, tak? Jeżeli trenujecie w domu. Co robimy? Stajemy mniej więcej na szerokość e, bioder, brzuch napięty, plecy proste, biodra mają być zablokowane i co ciekawe, naszym zadaniem będzie co? Zginanie stawów kolanowych schodząc do dołu i prostowanie ich idąc do góry. Popatrzmy, jak to wygląda. Biorę wdech na początku ruchu, podnosząc pięty, zobaczcie, zginam stawy kolanowe, brzuch napięty, plecy proste, na wdechu schodzę sobie tutaj i co? Bach! Prostuję je. Wdech biorę tutaj, schodzę do dołu. Zobaczcie, co się dzieje. Uginam kolana, plecy proste, brzuch napięty, bach, wstaję, kładę pięty. Wydech jest tutaj. Oczywiście, kiedy ja do Was mówię, to mi jest ciężko idealnie, prawidłowo oddychać. Pokażmy kolejne ruchy. Podnosimy pięty, wypychamy kolana do przodu. Zobaczcie, przechodzimy tutaj ciężarem na palce. Kontrola, tu jest brzuch napięty. Bach! Plecy są proste, biodra są zablokowane. Właśnie klucz w tym ćwiczeniu tkwi w tym, aby nie zmieniać tutaj położenia miednicy, tak? Lecimy dalej. Wdech na początku, wypełniamy tłocznię brzuszną i uwaga, faza ekscentryczna, czyli ta do dołu jest wolniejsza, dwie trzy sekundy, rozciąganie, zobaczcie, idę, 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 tu mój tułów się tutaj, zobaczcie jak wysuwa i bach! Dopięcie, faza koncentryczna z wydechem. Kolejny ruch, polecam tutaj większą ilość powtórzeń. dwanaście, piętnaście ruchów bez ciężaru, czasami e, nasze kilogramy naszego ciała w zupełności tutaj wystarczą. Izometrycznie możecie napiąć jeszcze swój po prostu tyłek. Dobra, cały czas się tutaj trzymam, żeby ta stabilizacja była lepsza i co? Wdech, schodzę, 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 schodzę. Trzymam napięcie, bach! Jest tu mocne rozciągnięcie prostego uda, ogólnie mięśni czworogłowych naszych nóg, czyli tu od kolana aż po biodra. No dobra, pokazywałem Wam z boku.
Ale pokażę Wam wersję, gdzie możecie sobie robić po prostu tam, gdzie macie drzwi w domu, przy otwartych drzwiach oczywiście. Ja pokażę Wam tutaj, jak sobie podpieram na suwnicy Smitha, czyli takie mam dwa profile i dzięki temu zachowam tutaj lepszą stabilizację. Myślę, że warto chwytać jednak nie tak wysoko, tylko gdzieś tu w okolicy bioder, ewentualnie pępka. I zobaczcie, lekko podtrzymując się, ja mogę sobie w trudniejszym momencie pomagać, lekko popychając się tutaj ramionami, czy też odpychając, w zależności od sytuacji. I zobaczcie, wypycham do przodu, cofam, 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 trzymam się, cofam, cofam, cofam i bach, dopięcie z wydechem. Schodzę do dołu, wypycham kolana, proste plecy, brzuch napięty, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Bach! Jejku, jak ja czuję, jak mi się tutaj mocno rozciągają czwórki. Dobra, lecę dalej. Wdech, schodząc do dołu, wolniejsza faza ekscentryczna. I bach, wydech, koncentryczna faza na górze, kiedy mamy wyprostowane ciało, jakbyśmy byli w pozycji stojącej pionowo. E, po prostu tutaj wypuszczamy powietrze. Wdech nosem, oczywiście wydech raczej buzią. Jeszcze raz, powiedzmy, że to jest dwanaście takich poprawnych powtórzeń. Podnosimy pięty, wypychamy kolana i co? Kontrola, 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 kontrola. Bach! Łoch, ale pompują mi się. Czuję, jak ta krew wpływa do moich mięśni czworogłowych uda. Dodatkowo mamy fantastyczną tutaj aktywację głowy przyśrodkowej, czyli tutaj tej wewnętrznej, bo mięśnie czworogłowe to oczywiście nie tylko prosty uda, ten, który przyczepia się i do bioder, i do kolana, ale również obszerny boczny, obszerny przyśrodkowy, a także mięsień pośredni uda. Lecimy dalej. Zobaczcie. Równo tutaj trzymamy stopy, mniej więcej szerokość bioder będzie idealna, tak? I co robimy? Trochę może niżej. Podnosimy pięty, wypychamy kolana i... Ależ to wchodzi! Bach! Dopięcie. Dla osób początkujących właśnie polecam wersję z jakimś podtrzymywaniem się. Co zrobić, jeżeli chcemy sobie utrudnić to ćwiczenie, aczkolwiek nie jestem wielkim fanem, żeby syzyfki wykonywać z jakimś dużym e, obciążeniem. Wystarczy czasami talerz pięciokilogramowy. Mam tu mikrofon, więc muszę jakoś odpowiednio ułożyć ten talerz, bo będzie tutaj Wam przerywało dźwięk. Dajmy na to, wiecie, ja bym go trzymał wyżej, ale dajmy na to, że oszczędzam mikrofon, tak? Trzymam sobie i co? Pięty się unoszą, ja się pochylam, ależ teraz czuję! I bach! Uch! Wdech, wypycham kolanka i bach! I teraz tak, zapytacie, Jak schodzić nisko? No właśnie, ja polecam tą bezpieczną wersję, gdzie złapiemy ten kąt prosty w zgięciu kolan. Wiem, że są osoby, które mają tą mobilność znakomitą, zarówno w stawie skokowym i kolanowym i schodzą aż po samą ziemię. No nie oszukujmy się, tam jest spory nacisk na te kolana, na przyczepy końcowe właśnie przy stawach kolanowych, więc ja raczej tutaj byłbym powściągliwy i wolał wykonać to ćwiczenie w sposób taki kontrolowany, nie za nisko, żeby te napięcia nie były za mocne, ale też bez przesady, żeby nie było to za jakoś, wiecie, za króciutko, o tak, tak? To też nie o to chodzi. Warto podkreślić również, że możemy to ćwiczenie wykonać na specjalnej takiej maszynie, bardziej urządzeniu typu sissy squat, gdzie blokujemy po prostu swoje e, stopy, tak? Swoje pięty, swoje nogi. No dobra, zobaczcie, usztywniony tułów, napięcie tutaj jest po prostu całego brzucha, proste plecy i schodzę do dołu, schodzę, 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 kontrola i bach! Pięty w ziemię i czuję ten wyprost kolan. Na początku je zginam, schodząc do dołu, potem wyprost, znakomicie izoluję mięśnie czworogłowe uda, jak już wcześniej wspominałem. Trzy serie po dwanaście powtórzeń, piętnaście to będzie rewelacyjna opcja, żeby dokrwić, żeby spompować te czwórki, a przede wszystkim je mocno wyrzeźbić, wzmocnić swoje kolana, bo również to ćwiczenie może być po prostu dla Was jak lekarstwo, jeśli je wykonacie po prostu dobrze. Jakie jeszcze mamy wersje? Słuchajcie, na suwnicy Smitha, no na pewno ta sytuacja będzie troszkę tutaj stabilniejsza dla nas. Jednak ja nie jestem jakiś, tak jak mówiłem wcześniej, wielki fan tego, żeby tutaj dociążać mocno e, te kolana, ale dajmy na to, że pokażemy sobie wersję na suwnicy, czyli zobaczcie, jakby tutaj sobie tą suwnicę dajemy. I co? I uch, o kurczę, nie wiem, czy to zrobię. Nie chcę ryzykować niżej, także wiem, że taka opcja również jest. Możemy również spróbować na hak maszynie to ćwiczenie sobie wykonać, gdzie te pięty unosimy, ale tutaj te przeciążenie, czasami wózek samej tej maszyny jest ciężki. No, w jakiś sposób jest, jest to ryzykowne, więc e, moja rada, polecam raczej syzyfki wykonywać po prostu z własnym obciążeniem swojego ciała, a nie z jakimiś większymi e, dodatkami. No dobra, co chciałbym Wam jeszcze zaprezentować? Przede wszystkim błędy, jakich nie powinniśmy tutaj popełniać. Dobra, zrobimy sobie podpórkę.
Czyli co? No co? Za płytkie ruchy. To nie jest sissy squat, to nie są syzyfki. I uwaga, ruch bioder, bo właśnie o to chodzi, żeby tego ruchu bioder nie było. One są usztywnione, bez tutaj po prostu zmiany swojego położenia. Czyli schodzicie tak, ale jakieś tu wygibasy, tak? Schodzicie tak i jakieś wygibasy, zgarbione plecy, latające kolana do środka, to będzie po prostu katastrofa, tak nie robimy. Przesadnie latające też na boki, chwiejna pozycja, to również będą błędy, ich można pokazać dużo, czy też nawet przesadne schodzenie do podłogi, gdzie nie jesteście w stanie tego w ogóle kontrolować, takie na siłę i wiecie, to również będą e, błędy. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że delikatnie rotując stopy na zewnątrz, możecie oczywiście zwiększyć te napięcie na wewnętrzne strony, na tą część przyśrodkową, ale raczej według mnie standardowa, najlepsza opcja to ta, gdzie mamy po prostu ułożone palce stóp prosto przed siebie równolegle. Dobra, jeszcze raz pokażmy jedną wersję, jedną serię, że tak powiem, tego ćwiczenia i podnoszę pięty, zobaczcie. O, ależ fajnie, hop, raz. Wdech do dołu. A, dwa. Biodra w miejscu. Sprawdzam napięcie pośladków. A, trzy. Proste plecy, brzuch napięty. I tak dalej. Idę, zobaczcie, że plecy się też pochylają wraz ze zginaniem moich kolan. Dajcie znać, czy sprawdzicie sobie syzyfki, czy trenujecie w domu, jaki poziom zaawansowania macie i uwaga, już tutaj do hejterów, albo raczej do hejtusiów, hejtusie, które noszą majtusie. Jeżeli chcecie coś skomentować, to tylko merytorycznie, bo jak pisz-, piszecie po prostu te bzdety, to wiecie, lepiej byłoby, jakbyście milczeli, lepiej sobie tam trzepcie źrebaka pod stołem, pod biurkiem. Mnie to w ogóle nie rusza, także śmiało piszcie, zwiększacie tylko zasięgi. Także zapraszam do dyskusji, ale tylko merytorycznej, bo jak wy coś mówicie, to jakbyście milczeli, bo gadacie po prostu głupoty. Dziękuję za uwagę, do celu z pasją, cześć!